Dysk S S D. Nowoczesny design. Wsteczna kompatybilność, ale spokojnie. PlayStation cztery nie traci wsparcia. Ale jak, na jak długo? No nie traci, mówiłem. Nic nie starzeje się szybciej niż technologia. No może Simowie na najniższych ustawieniach i dość specyficznie sprzęt od Apple'a. Nie zmienia to faktu, że zawsze po okresie zachwytu nad nowinkami przychodzi stagnacja, nowy, lepszy model, jak śpiewała Kasia Klich, i powolna śmierć poprzednika. Ale właśnie jak wygląda ta śmierć? Kiedy Kostucha przyszła po Game Boya, gdy pojawił się kolor? Kiedy żniwiarz zabrał Xboxa po premierze trzysta sześćdziesiątki? Dziś zerkniemy na, co by nie było, najpopularniejszą konsolę, której zagraża jej już nieco młodszy model – PlayStation pięć.
PlayStation.
Obecną generację zdominowało PlayStation cztery. Około sto milionów sprzedanych egzemplarzy na całym świecie robi wrażenie. Pewnie osiągnięto to nie tylko jakością sprzętu, ale i ekskluzywnością niektórych marek. Do tego wiele wersji konsol, o dziwo mniejsza awaryjność niż przy poprzedniczce i stworzenie niejako mody na posiadanie konsoli. Przekłada się to na prosty wniosek. Nim ktokolwiek postanowi wymienić swoje zmęczone długimi godzinami grania P S cztery, pasowałoby jeszcze trochę pociągnąć wsparcie. Więcej tytułów sprzeda się na platformę, której jest więcej. W sensie więcej, bo więcej ich kupili.
Easy, boys.
Podczas niedawnego spotkania inwestorów Sony założyło, że to wsparcie potrwać ma na spokojnie jeszcze do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mając na uwadze, co pozostanie, a nie zostanie głównym motorem napędowym zarobków.
Ladies and gentlemen, I'm thrilled to introduce the PlayStation four.
Jedną z podstawowych obietnic, od kiedy sprzęty się numeruje, jest utrzymanie tego wsparcia. Wiecie, to, że wydajemy nową wersję naszej konsoli, nie oznacza, że zapominamy o właścicielach poprzedniej generacji. Serio będziemy trzymać rękę na pulsie. Wszyscy jednak wiemy, że szala tego, co pojawia się na odchodzącej w cień konsoli, nie ma aż takich tytułów do zaoferowania. Najbardziej rzucają się w oczy gry sportowe wychodzące co roku. Mamy gry przełomu. Nie to, że są jakieś niezwykłe, ale trafiają na przejścia między generacjami. Asasyny, teraz Cyberpunk czy o zgrozo G T A pięć. Tego się nie da pozbyć, to jest taki nowy Skyrim.
Tyle tylko, że to nowinki są miejscem docelowym. To tam trafiają remastery starych tytułów, będące często starterami. Przy piątce będzie to wyglądało nieco inaczej, ale o tym za chwilę. Bo jak wyglądało to przy okazji wsparcia trójki znanej jako dość przystępny odtwarzacz Blu-ray?
Everyone, this is PlayStation three.
Łatwo to sprawdzić poprzez rzut okiem na premiery gier po premierze czwórki końcem dwa tysiące trzynastego roku. Z dużych tytułów mamy N B A dwa K czternaście, remaster Okami, Evil Within, Assassina Black Flag, Gran Turismo sześć, Batman Arkham Origins, Watch Dogs, Dragon Age Inkwizycja, Far Cry cztery, a pod koniec istnienia wsparcie tylko do FIFA, ale aż do dziewiętnastki.
Position to pull it back. It's hit the post and in for a goal.
Co to nam mówi? Faktycznie PlayStation cztery jeszcze trochę pociągnie. Nie ma tu mowy o tym, że jak tylko P S pięć uderzy na półki sklepowe, Sony, nie wiem, zagrzebie swój bardzo popularny hardware. W końcu przez pewien czas konsolę można było dostać nawet do umowy z sieciami komórkowymi. Tego jest pełno. Ostatnie poważne premiery miały jednak miejsce zaledwie rok po wyjściu czwórki. Reszta raczej celowała w casualową zabawę albo klasyczne piłkarskie gry ogrywane przy okazji. To idealnie zgrywa się z prognozami, o których mówiło Sony podczas wspomnianego spotkania inwestorów.
Snake, what took you so long?
Warto dodać do tego całego równania zapowiadane gładkie przejście między generacjami. PlayStation obiecuje nie tylko odpalanie gier z czwórki na piątce, więc to plus dla tych, co i tak zakupią sprzęt, ale przy tym będą oni mogli liczyć na nieco lepsze wrażenia graficzne. Smart Delivery zapoczątkowane u Xboxa znajduje swoje odniesienie w strategii japońskiego giganta. Co prawda nie jest to nazwane wprost, a pozycja firmy to będziemy wspierać grupy pragnące przenieść gry z P S cztery na P S pięć bez opłat. To norma, że systemy podbierają sobie pomysły. To forma odpowiedzi na jakieś innowacje i gwarancja nieodstawania od ogółu. Ja prywatnie tylko liczę na to, że nie wrzucą na czwórkę jakiejś nowej wersji PlayStation Store, która sprawi, że stare modele będą eksplodować, jak miało to miejsce z moją trójką. No i przy takiej sytuacji pozytywnym aspektem jest cena. Nie tylko jeszcze żywa bądź co bądź konsola znacznie stanieje, ale przy okazji gry na nią będą tańsze. W końcu dla wielu odpali się czas ogrywania tego, na co brakło do tej pory kasy. To się tyczy tak fizycznych wydań, jak i cyfrowych. No chyba że coś dziwnego odwalą, ale nie wydaje mi się, że sztuczne zawyżanie cen będzie miało miejsce. Pieniądze to naprawdę ważny, o ile nie najważniejszy czynnik.
Dlaczego PlayStation trzy wciąż jakoś tam żyje? Poza wieloma tytułami czy drobnym statusem kultowości dla wielu, zwyczajnie nie stać ludzi na upgrade sprzętu. Ale kto wie, czy to nie okienko przeskoku na czwórkę. Historia zatacza koło. Nie dostaniemy nic niezwykłego, ale i nie będzie bardzo źle. Po prostu będzie. Not great, not terrible.
I'll be okay. Look, I've been through worse shit than this before.
PlayStation trzy żyło sobie jedenaście lat. PlayStation dwa aż dwanaście, nim te zostały porzucone. No dobra, to jest trochę mocne słowo, porzucone to zostały konsole przenośne. Ale faktem jest, że konsole mają to do siebie, że potrafią egzystować obok siebie nawet mimo różnic w jakości bebechów. Oficjalne słowa Sony brzmią: razem z tymi dwoma, trzema latami dalej będziemy wydawać najważniejsze tytuły nawet na poprzednią generację. To brzmi miło, ale jak pokazuje przykład czwórki, nie do końca tak się dzieje. Infamous Second Son nigdy nie pojawiło się na trójkę, a to jeden z pierwszych dużych ekskluzywów. Być może to się zmienia, być może będzie dobrze. Tyle, że pojawi się jeden albo dwa i koniec.
We are too late. Ratchet?
Patrząc jednak na lata poprzednie, najbardziej spokojni mogą być fani serii FIFA, którzy pewnie do dwa tysiące dwudziestego szóstego będą mieli w co grać. Takie bajki o wiecznym wsparciu szybko weryfikują deweloperzy i to, jak łatwo tworzy się w nowym środowisku, a podobno na P S pięć tworzy się całkiem przyjemnie. Potężne tytuły nigdy nie wychodzą na sam początek generacji. Trzeba się z tym obyć.
On your feet, old blood. Not dead.
Jeśli ja miałbym wskazywać jakąś realną, albo chociaż trochę realną datę śmierci PlayStation cztery, oczywiście przez przedawnienie, strzelałbym w dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dostaniemy kilka teaserów, w co można zagrać w ładniejszej wersji, gdy wymienimy sprzęt, a reszta pozostanie zapychaczami. Tak narodzi się pewna dominacja. Większość zweryfikują ekskluzywy. Bo jak już nauczyliśmy się na przykładzie poprzednich generacji, nie ma co spodziewać się wielkich zmian, nie ma co spodziewać się wielkich premier, a nawet jeśli to kusiły one będą lepszą jakością, czy to pod kątem płynności, czy oświetleń lub rozdzielczości na piątce. Zaskakująco sporo osób wymieniało P S cztery na P S cztery Pro, tylko po to, by zagrać w niektóre z tytułów w nieco przystępniejszej względem obecnych standardów jakości. Nie szykuje się rewolucja w podejściu. Wszystko w końcu umiera, a okres pomiędzy narodzinami następcy a zupełną śmiercią nie jest wyjątkowo długi. W tym czasie życie gier sieciowych jest podtrzymywane, oczywiście pod warunkiem utrzymania dochodowości. Prędzej czy później, choć raczej prędzej przyjdzie moment, w którym by zagrać w nowinki, trzeba będzie się pokusić na aktualizację tego, na czym gramy. W tym wszystkim najzabawniejsze jest to, że gdy czwórka przestanie mieć jakiś cel, Będzie na tyle tania, że nie będzie się za bardzo opłacało jej sprzedawać. To się nazywa podejście do wsparcia.
We can't wait for you to get your hands on it.